Od Bytnicy do skrzyżowania ze Smolarami Bytnickimi, a w przyszłości aż do Gryżyny i granicy z kolejnym powiatem. Takie są plany powiatu na modernizację drogi powiatowej. Na remont czeka odcinek od Bytnicy do skrzyżowania ze Smolarami. W starostwie powiatowym doszło do podpisania umowy między powiatem a Lasami Państwowymi Nadleśnictwa Bytnica.
Droga powiatowa do Gryżyny to jest droga, która łączy powiat krośnieński z powiatem świebodzińskim, więc możemy powiedzieć, że to jest pewna wizytówka powiatu. Cieszę się, że dzięki wspaniałej współpracy zarówno z Nadleśnictwem Bytnica, jak i z Regionalną Dyrekcją Lasów Państwowych oraz z gminą Bytnica wspólnymi siłami będziemy mogli wyremontować pierwszą część, czy pierwszy etap tej drogi na odcinku nieco ponad trzech kilometrów. W przyszłości oczywiście dołożymy wszelkich starań, by cały odcinek zyskał nowe oblicze.
Lasy Państwowe aktywnie działają na rzecz lokalnego społeczeństwa i wspierają różnego rodzaju inicjatywy. To kolejna droga, której remont dofinansowany jest również z ich budżetu.
Co prawda jest to pierwszy etap, ale jest to tak ważna inwestycja ze względów przeciwpożarowych, ze względów gospodarczych, a także przeciwdziałając tak zwanemu wyłączeniu społecznemu, bo wiele osób po prostu oszczędzało swoje samochody i nie wybierało tej drogi, aby móc nią jechać. W tej chwili udostępniamy szeroki zakres, a przede wszystkim zakres dla wspaniałego wypoczynku.
Droga z Bytnicy w kierunku Gryżyny czekała na remont od lat. Inwestycja jest jednak na tyle duża, że trzeba ją realizować etapami. Pierwszy z Bytnicy do skrzyżowania Smolary Bytnickie to odcinek o długości ponad trzech kilometrów. Remont znacząco poprawi komfort podróżujących.
Wielu mieszkańców bardzo zabiegało o remont tej drogi. Jest tam występujący podłużny garb. Przez, przez ostatnie lata też prowadziliśmy z dyrektorem Zarządu Dróg Powiatowych takie doraźne prace, chociażby remont, remont pobocza, ograniczenie, wprowadzenie ograniczenia prędkości, ale jak wiadomo, są to tylko takie prace doraźne.
Szacunkowa wartość prac wynosi trzy miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dofinansowanie z Funduszu Leśnego Lasów Państwowych wynosi osiemdziesiąt procent wartości całej planowanej inwestycji. Pozostałe środki to wkład własny powiatu krośnieńskiego oraz dotacja z gminy Bytnica.
Zdaję sobie sprawę, że przy obecnych kosztach realizacja inwestycji drogowych muszą być etapowane. Cieszę się, że ten pierwszy etap z Bytnicy do skrzyżowania do miejscowości Smolary Bytnickie w stronę Gryżyny powstanie w tym roku. Mam nadzieję na kontynuację w latach następnych.
Inwestycja powinna zostać zrealizowana do końca tego roku.